Siema.
Co dzisiaj?
Mitsubishi Outlander, czwarta generacja, dwudziesty drugi rok, dwu i pół litrowa jednostka z wtryskiem bezpośrednim konstrukcji Nissana. Tutaj, tutaj wersja o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni, zamontowana instalacja K M E Sky Direct, y, wersji trzeciej, czyli najnowszy produkt. E, pokażmy może elementy.
Mhm.
Wtryskiwacze gazowe, filtr fazy lotnej, tam jest filtr fazy ciekłej, obok jest komputer, reduktor jest schowany na dole. Spalanie benzyny w takim aucie jest około dwunastu do trzynastu litrów. Po montażu L P G mamy spalanie na poziomie około, e, dwunastu do trzynastu litrów, e, L P G, plus do tego dochodzi dotrysk benzyny. Oszczędzamy na każde tysiącu kilometrów blisko trzysta osiemdziesiąt złotych, czyli po stu tysiącach mamy około trzydziestu ośmiu tysięcy złotych oszczędności. Przejdźmy na tył. Łącznik tam.
Co dalej?
Zbiornik gazu mamy <clears throat> w miejscu przeznaczonym na koło zapasowe. Jest to zbiornik pięćdziesięciosześciolitrowy. Jak widzimy, kanapa jest zamknięta. Żeby do niego dojść, to trzeba po prostu odbezpieczyć kanapę. E, czterystopięćdziesięciosześciolitrowy zbiornik da nam czterdzieści pięć litrów gazu, czyli zasięg blisko trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Wlew gazu oczywiście pod klapką, dwuczęściowy, dokręcany. I tak, cena zestawu instalacji K M S Sky Direct w wersji trzeciej jest to około sześć i pół tysiąca złotych i zwrot następuje po około szesnastu tysiącach kilometrów. Dziękuję, zapraszam.